I witam Państwa ponownie. Witam również Macieja Zakrockiego, naszego komentatora międzynarodowego, u którego gościem jest europoseł Jan Olbrycht, który jest w Europarlamencie z ramienia Platformy Obywatelskiej. Europoseł jest negocjatorem wieloletnich ram finansowych, czyli normalnego budżetu Unii Europejskiej. Panowie, oddaję wam głos.
E, tak, dzień dobry ponownie, wszystko się zgadza. Pan e, poseł właśnie poza tym, że zajmuje się negocjowaniem wieloletnich ram finansowych, to oczywiście też i z tych powodów, ponieważ to jest powiązane jednak z budżetem, zajmuje się y, tym programem Funduszem Odbudowy i Odporności, no oczywiście w kontekście Polski. To może od tego wątku zaczniemy, bo z jednej strony właściwie Ursula von der Leyen tylko powiedziała, że ten cały projekt Next Generation E U był właśnie dowodem na to, że potrafimy razem działać i wspólnie, ale właściwie nie powiedziała, że szkoda, że nie wszyscy jeszcze z tego korzystają. Powiedziała tylko, że już sto miliardów euro zostało uruchomionych w ramach tego projektu.
Tak, no pamiętajmy, że cały program był uruchomiony specjalnie po e, doświadczeniach covidowych, czyli kwestia tak naprawdę nie tyle odbudowy e, gospodarki, ile przebudowy gospodarki. E, Państwa członkowskie, w tym Polska, zgodziły się zaciągnąć kredyt w wysokości, no już dzisiaj ponad osiemset miliardów euro. Oczywiście ten kredyt będzie zaciągany sukcesywnie. W tej chwili już przekazano do państw członkowskich ponad sto miliardów, czyli jeszcze jest około siedemset do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Wyraźnie pani przewodnicząca nie chciała wytykać palcem, kto tam jeszcze czego nie zrobił, tylko odniosła się pozytywnie, że pieniądze pracują, że zostały uruchomione, że bardzo się wiele dzieje. No niestety my patrzymy na to z boku i te pieniądze do Polski nie płyną.
Wiadomo, jaki to ma kontekst, w związku z czym może sięgnę do... To właściwie była końcowa już część wypowiedzi pani Ursuli von der Leyen. Ona powiedziała, musimy chronić demokrację zarówno przed zewnętrznymi zagrożeniami, jak i przed wadami, które korodują ją od wewnątrz. Obowiązkiem i najszlachetniejszą rolą mojej komisji jest ochrona praworządności. Zapewniam więc, mówiła von der Leyen, nadal będziemy nalegać na niezawisłość sądownictwa, a także będziemy chronić nasz budżet poprzez mechanizm warunkowości. Czytaj.
Tak, no to, to są dwie różne procedury. Znaczy w wypadku Polski mamy do czynienia tak naprawdę z czterema procedurami. Pierwsze to jest kwestia uruchomienia tak zwanego artykułu siódmego dotyczącego łamania praworządności. To toczy się, trochę się jeszcze potoczy i ma się kończyć jednomyślnością w Radzie i zapewne się nie uda, ponieważ Węgrzy będą przeciwko. Znaczy nie uda się doprowadzić do końca tego procesu. Drugi, drugi element to jest wyrok Trybunału, który dotyczy praworządności, dotyczy Izby Dyscyplinarnej, dotyczy sędziów i w ogóle dyscyplinowania sędziów. I ten wyrok powoduje milion euro dziennie. Trzecia procedura to jest K P O. I to są, to, to są właśnie te rzeczy, które zostały uzgodnione z polskim rządem, ale zdaniem komisji one nie spełniają wymogów, ale tak naprawdę rząd jeszcze nie zameldował, że wykonał y, plan, czyli że zaplanował plan reformy, czyli na razie nawet nie ma jeszcze wniosku y, polskiego rządu. I, i czwarta rzecz, to jest to, o czym mówiła pani, y, pani komisarz von der Leyen, czyli mechanizm warunkowości. A to dotyczy już całego budżetu, który właśnie rozpoczynamy w tej chwili wydawać. Więc w związku z czym ona wyraźnie da do zrozumienia, że ten mechanizm y, wiążący praworządność z wydawaniem pieniędzy będzie stosowany w stosunku do wszystkich państw członkowskich i Komisja nie ma zamiaru tego łagodzić.
Na razie zastosowany jest wobec Węgier, w tym sensie, że rozpoczęto procedurę w ramach tej procedury, tak?
Znaczy rozpoczęto oprócz tego, w stosunku do Węgier, po pierwsze już toczy się ta procedura nieuruchomienia K P O i po drugie toczy się już procedura warunkowości w stosunku do budżetu, czyli do budżetu wieloletniego, czyli tam mamy już pierwszy przykład uruchomienia tego mechanizmu. Wygląda z wypowiedzi pani przewodniczącej, że komisja no, bierze to na sztandary, czyli inaczej mówiąc uważa, że praworządność w szczególności w tej sytuacji, która jest dzisiaj, jest absolutnie kluczowa.
No a teraz w takim razie powiedzmy o tym innym wątku, który został podchwycony tutaj przez panią byłą premier Beatę Szydło. Pani Ursula von der Leyen powiedziała, niedobrze, że nie słuchaliśmy tych, ja teraz już skracam tę wypowiedź, którzy na Rosji się znali, którzy ostrzegali czy przestrzegali przed Rosją i między innymi wymieniła również Polskę. Pani premier powiedziała, no właśnie, no może byście jeszcze bardziej jakby wsłuchiwali się w głos ludów państw Europy Wschodniej, no a przede wszystkim, żebyście może zaczęli szanować wybory demokratyczne, które się w tych państwach przecież odbywają, a potem rządy wyłonione w wyniku tych wyborów wam się nie podobają.
Tak, ale to od razu powiedzieć, że pani Ursula von der Leyen wyraźnie powiedziała i przyznając się tutaj w imieniu komisji do błędu, że trzeba było słuchać tych, którzy znają lepiej umownie Putina, czyli w ogóle rosyjski sposób uprawiania polityki. Powiedziała wtedy zarówno o krajach bałtyckich, powiedziała o krajach wschodu, w tym Polska. W związku z czym to jest ten, ten wątek, który pamiętamy wielokrotnie przez nas, przez nas tutaj podnoszony. To jest kwestia Nord Streamu jeden i dwa. Wielokrotnie o, o tym mówiliśmy, wielokrotnie byliśmy zapewniani, że to ma tylko charakter gospodarczy. To jest ewidentny błąd. Uprzedzaliśmy o tym od wielu lat, poza, poza podziałami politycznymi, bo to nie jest tak, że jedni z nas uprzedzali, drudzy nie. Właściwie wszyscy my mówiliśmy tym samym głosem. A tutaj pani premier Szydło włączyła drugi wątek, mianowicie powiedziała, że co do pierwszej sprawy, z którą się zgadzam z panią premier Szydło, że trzeba było słuchać krajów z wschodu, a już potem włączenie tego drugiego było, było już innego typu podejściem pod tytułem a może byście jeszcze jednak przestali nas tak atakować, prawda? No i na końcu oczywiście pani premier Szydło dwukrotnie podkreśliła, że tak naprawdę chodzi o Niemców i, i chodzi o to, że to Niemcy stoją za, za różnymi atakami. Moim zdaniem y, pomieszanie tych dwóch rzeczy no, nie, nie jest dobrym rozwiązaniem. Co do pierwszej zgadzam się, co do drugiej y, to jest tak naprawdę nasz problem. Y, My w Polsce powinniśmy y, przestrzegać zasad praworządności. To jest nasz problem. A naprawdę nie jest to problem ani Niemców, ani Unii Europejskiej. Unia ma z tym problem. Znaczy ma problem z nami, ale tak naprawdę rozwiązanie tego leży w Polsce.
Oczywiście wszystkich wątków nie omówimy, ale chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo to się też często wypowiada, to często funkcjonuje w retoryce polityków obozu rządzącego. Mówię o niewystarczającej pomocy dla Ukrainy, a potem też no, dla państw, które tej pomocy udzielają, tak jak, tak jak jest to w przypadku Polski. Pani von der Leyen przy okazji powiedziała, że nie licząc y, pieniędzy, które zostały uruchomione po to, żeby Ukraina mogła kupować broń, to do tej pory Unia przekazała dziewiętnaście miliardów euro pomocy finansowej dla Ukrainy. Skąd są te pieniądze? No bo cały czas mówimy, że ten nasz budżet jest też, no mógłby być większy, prawda? To K P O wiemy, że to jest pożyczek. To nie będzie kosztem, powiedziałbym, pieniędzy Europejczyków?
Nie, nie, to jest, to jest jakby wykorzystanie wszelkich możliwych y, elementów budżetu, tak jak one są dzisiaj, bo pamiętajmy, że państwa członkowskie nie uzgodniły ze sobą na przykład stworzenie nowego, nowego funduszu dla Ukrainy. Gdyby stworzyły taki fundusz, to byłaby zupełnie inna sytuacja. Natomiast, natomiast tak naprawdę Komisja Europejska wykorzystuje wszelkie możliwe sposoby, żeby wykorzystać to, co jest w budżecie. Zarówno to, co można przesunąć w budżecie, jak i to, co można wykorzystać. Tam poszły różne, różnego typu pieniądze, takie, które nie, nie zawsze no, nazywały się w ten sposób, że chodzi na przykład o kwestie wojenne, ale to jest kwestia interpretacji, że to jest, to można przekazać Ukrainie. Była mowa o kilkunastu miliardach, które idą zarówno z budżetu, jak i z takich instrumentów, które państwa między sobą uzgadniają. To jest jakby składanka różnych rzeczy. I tutaj pamiętajmy, że również Komisja odgrywa ważną rolę, jakby dokonując takiego, takiej akcji światowej, zbierania pieniędzy z, z całego świata, żeby pomagać Ukrainie. To jest, to są pieniądze, które są dla Ukrainy. Czym innym są pieniądze dla Ukraińców, którzy wyjechali. To jest zupełnie inna kwestia.
Bardzo dziękuję za te wszystkie wyjaśnienia. Był z nami pan Jan Olbrycht, poseł do Parlamentu Europejskiego, Koalicja Obywatelska, negocjator Parlamentu wieloletnich ram finansowych. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To panom dziękuję. A ja przypomnę, że nad Polską wisi jeszcze jeden problem. Kara nałożona w październiku ubiegłego roku przez T S U E, która ma związek z niezawieszeniem stosowania przepisów krajowych dotyczących w szczególności uprawnień Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, w dalszym ciągu jest naliczana. W tej chwili na tym liczniku jest już prawie półtora miliarda złotych, a w sierpniu Komisja Europejska potrąciła Polsce trzydzieści milionów euro z należnych nam funduszy.